Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Stany Zjednoczone mogą wycofać się już niedługo z rozmów pokojowych między Rosją a Ukrainą, jeśli nie przyniosą one postępów. Tak poinformował sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Marco Rubio. No i mamy do czynienia tutaj z sytuacją, w której te wszystkie zapowiedzi, zapowiedzi wielu komentatorów i amerykańskich, i także z innych części świata zaczynają się materializować. Widać, że administracja Donalda Trumpa jest coraz bardziej zmęczona patową sytuacją, jeżeli chodzi o rozmowy pokojowe. Widać, że Donald Trump ma zupełnie gdzie indziej priorytety, zupełnie inaczej widzi strategię Stanów Zjednoczonych i te najważniejsze kwestie. W związku z tym na kanwie tych rozmów w Paryżu słowa Marco Rubio no nie, nie są jakimś wielkim zaskoczeniem. O tym w dzisiejszym odcinku, także o sankcjach Ukrainy na Chiny. Tak, szanowni państwo, Wołodymyr Zełenski nałożył sankcje na osoby fizyczne i na podmioty gospodarcze z Chin. Co to wszystko oznacza? O tym w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku agencja Bloomberg poinformowała o niektórych istotnych punktach planu Stanów Zjednoczonych na zakończenie wojny na Ukrainie. Ten plan, zdaniem agencji Bloomberg, miał zostać zaprezentowany podczas spotkania w Paryżu i opierać się na takiej zasadzie zamrożenia wojny, nie zakończenia, ale zamrożenia i złagodzenia sankcji na Rosję, jeśli ten rozejm okazałby się trwały. Według cytowanych przez wspomnianą przeze mnie agencję europejskich urzędników, którzy znali czy znają kulisy paryskiego szczytu, amerykański plan w praktyce skończyłby się zamrożeniem konfliktu i pozostawieniem zajętych przez Rosję terytoriów no, pod rosyjską kontrolą, ale nie wymagałoby to uznania rosyjskich zdobyczy na arenie międzynarodowej. Tutaj Stany Zjednoczone nie musiałyby formalnie, zgodnie z prawem, uznawać tych zajętych terenów, czy to Krymu, czy tych obwodów donieckiego, ługańskiego, chersońskiego i zaporowskiego jako integralnych części Federacji Rosyjskiej. Natomiast, co jest bardzo istotne, takie zamrożenie konfliktu nie miałoby się również wiązać z żadnymi formami twardych gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Wykluczone miałoby być członkostwo Ukrainy w NATO, ale też żadnych gwarancji w zamian Ukraina by nie otrzymała. Sankcje miałyby z kolei zostać złagodze-, złagodzone, tak jak powiedziałem, gdyby to zawieszenie broni miało być trwałe. Jak twierdzą te źródła, źródła agencji Bloomberg, wstępny plan nie został jeszcze omówiony z Ukrainą, co jest oczywiście bardzo charakterystyczne. Tutaj rozmowy widać, że toczą się ponad głowami władz, władz w Kijowie. Natomiast jeżeli władze w Kijowie zgodzą się na zawieszenie broni, to wówczas Kreml miałby również wyrazić podobną, podobną zgodę. Tutaj warto podkreślić, że to wstępne porozumienie nie jest żadnym ostatecznym traktatem, traktatem pokojowym, a jego los tak naprawdę zależy przede wszystkim od stanowiska Moskwy. Wszelkie negocjacje tutaj nie mają większego znaczenia, jeżeli prezydent Władimir Putin nie zadecyduje o wstrzymaniu właśnie tych działań. W związku z tym widać tutaj, że jest ogromna rozbieżność między oczekiwaniami administracji prezydenta Donalda Trumpa a oczekiwaniami europejskich sojuszników właśnie Waszyngtonu. I moim zdaniem w dającej się przewidzieć perspektywie trudno będzie ustalić jednolity plan pokojowy dla Ukrainy, ponieważ te oczekiwania i te cele strategiczne po prostu są różne. Dla prezydenta Donalda Trumpa kluczowe jest jak najszybsze zakończenie czy też zamrożenie konfliktu na Ukrainie, ponieważ ma z punktu widzenia Waszyngtonu znacznie ważniejsze sprawy, czy to na Indo-Pacyfiku, czy na Bliskim Wschodzie, czy w ogóle we, w polityce wewnętrznej Stanów Zjednoczonych. Natomiast dla Unii Europejskiej wojna na Ukrainie jest, no można powiedzieć, takim katalizatorem federalizacji. Jest istotnym czynnikiem przyspieszającym te działania na rzecz przekształcenia Konfederacji Państw Narodowych, no właśnie, w państwo, co, które możemy umownie nazwać Stanami Zjednoczonymi Europy. Ukraina nakłada sankcje na Chiny. Wołodymyr Zełenski osiemnastego kwietnia bieżącego roku podpisał dekret o nałożeniu sankcji wobec kilkudziesięciu osób i podmiotów z Chińskiej Republiki Ludowej. To wszystko Zełenski tłumaczy rzekomym wspieraniem przez Chiny produkcji broni przez, przez Rosję i eksportowaniem tej broni także do Federacji Rosyjskiej. Władze w Pekinie wszystkiemu zaprzeczyły, zaprzeczyło Ministerstwo Spraw Zagranicznych, natomiast Zełenski podpisał dekret o wejściu w życie decyzji Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony, co oznacza, że wchodzą w życie sankcje wobec pięćdziesięciu dziewięciu osób i sześćdziesięciu podmiotów gospodarczych z Chińskiej Republiki Ludowej. Konkretnie, jeżeli chodzi o branżę, to mówimy tutaj o branży wysokich technologii i o przemyśle lotniczym. Te sankcje są twarde, są twardym krokiem Zełenskiego w stosunku do władz w Pekinie. To oznacza, że te osoby z Chin, te, te przedsiębiorstwa wymienione w właśnie w, w tym ukraińskim prawodawstwie nie będą mogły prowadzić działalności na terenie Ukrainy, ale co więcej, ich aktywa mają zostać zamrożone. I to jest niewątpliwie bardzo wrogi krok władz w Kijowie względem władz chińskich. Ponadto Kijów idzie dalej, mówi o zakazie transferu technologii, praw do własności intelektualnej, wypowiadaniu bądź zawieszaniu licencji, różnego rodzaju licencji, zezwoleń, a także wprowadzeniu ograniczeń dotyczących transakcji handlowych. No i tutaj mamy rzeczywiście też po części zagadkowe kwestie, ponieważ władze w Kijowie nie podają konkretnych powodów, dla których te konkretne firmy zostały umieszczone na liście sankcyjnej. Tu możemy się oczywiście w pewnych aspektach, pewnych aspektów domyślać, no ale nie wszystko jest tak naprawdę jasne, bo te oskarżenia o dostarczanie Rosji amunicji, czy, czy broni, czy uczestniczenie w produkcji broni w Rosji były podnoszone nie tylko przez samego Zełenskiego, także innych polityków i ekspertów ukraińskich. Natomiast wiemy, że te wszystkie komentarze Zełenskiego o tym, że Chiny są wciągane w konflikt na Ukrainie, są konsekwentnie odrzucane i przez władze w Pekinie, no i oczywiście przez władze, przez władze rosyjskie. dziesiątego kwietnia bieżącego roku władze, władze rosyjskie zdecydowanie odrzuciły te komentarze Zełenskiego o, próby, o, o, o tych próbach wciągania Pekinu w wojnę na, na Ukrainie. No i widzimy bardzo taki wrogi krok administracji Zełenskiego względem Chin. Pytanie, czym on jest spowodowany? No bo jednak sytuacja Ukrainy jest coraz gorsza. Z jednej strony widzimy pogarszające się relacje na osi Trump-Zełenski, co już nie jest żadną, żadną tajemnicą, to od czasu wizyty Zełenskiego w Białym Domu, w gabinecie owalnym jest jasne dla wszystkich, że tutaj nie ma chemii między tymi politykami. Co więcej, otoczenie Trumpa jest bardzo wrogo nastawione wobec Zełenskiego. Sam Trump nazwał go, cytuję, dyktatorem bez wyborów, więc widać, że ta sytuacja jest bardzo zła, jeśli chodzi o relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Z drugiej strony, no oczywiście trwa konflikt ukraińsko-rosyjski, który ma kilka wymiarów, wielokrotnie o tym mówiłem. Oprócz tego konfliktu między Kijowem a Moskwą, to jest także wojna domowa na Ukrainie i to jest oczywiście proxy war, to jest wojna zastępcza stanu, którą prowadziły czy prowadzą cały czas jeszcze Stany Zjednoczone z Rosją na terytorium Ukrainy, co zresztą potwierdził Marco Rubio. Była ta wzmianka na stronie Departamentu Stanu na ten temat, więc sytuacja jest tutaj jasna. Natomiast pytanie, po co Zełenskiemu kolejny wróg? Po co iść na tak duże zwarcie z filarem grupy BRICS plus? Bo niewątpliwie to Chińska Republika Ludowa jest dzisiaj tym filarem gospodarczym grupy BRICS plus, jest najsilniejszym państwem globalnego południa, jeśli chodzi o potencjał gospodarczy. No i tutaj warto zadać sobie pytanie, po co Zełenski idzie na takie zwarcie z Chinami? Czy chce zrobić dobre wrażenie w Białym Domu? Wiemy dobrze, że pierwszego wrażenia nie da się zrobić dwa razy, więc to wydaje się być no, takim płonnym zamiarem. Z drugiej strony jest Unia Europejska i tutaj chyba największe nadzieje pokłada Zełenski na to wsparcie, no ale oczekiwanie twardych gwarancji bezpieczeństwa ze strony europejskich sojuszników Stanów Zjednoczonych w sytuacji, kiedy Unia Europejska jest konfederacją narodów, a nie jest państwem federacyjnym, no jest też takim, taką płonną nadzieją, po, po, że tak powiem, poleganie na gwarancjach brytyjskich czy francuskich no, nie powinno być traktowane poważnie, znając najnowszą historię świata, najnowszą historię Europy. Więc pytanie, w co gra Zełenski? Moim zdaniem jest to pewnego rodzaju pewna, pewne strate, straceńcze decyzje, biorąc pod uwagę to, że przełomowy ma być, ma być to lato bieżącego roku dla sił zbrojnych Ukrainy. Pytanie, czy do tego czasu uda się zmobilizować większą liczbę obywateli Ukrainy, czy Ukraina uzyska znaczącą pomoc wojskową. To jest bardzo wątpliwe. Na dzisiaj oczywiście. Dziś nic nie wskazuje na to, aby którekolwiek z państw członkowskich NATO chciało się bezpośrednio zaangażować w wojnę z Rosją, ale niewątpliwie przeciąganie tej wojny na Ukrainie jest w interesie, w interesie Niemiec, jest w interesie Francji, jest w interesie tych wszystkich, którzy są zwolennikami federalizacji Unii Europejskiej, o czym już wielokrotnie, wielokrotnie mówiłem. Więc tu jest próba rozgrywania przez Zełenskiego tej sprawy w Unii Europejskiej, jest próba także grania kartą chińską, czy tymi uprzedzeniami antychińskimi w samej Unii Europejskiej i oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Niemniej jednak ja uważam, że dla samego Zełenskiego to są, można powiedzieć, ostatnie chwile jako polityka liczącego się, polityka znacz- znaczącego, biorąc pod uwagę chociażby te zalążki już umowy o minerałach, umowy o surowcach krytycznych, które oddają no, ogrom zasobów naturalnych Ukrainy w ręce korporacji amerykańskich, także korporacji ponadnarodowych, biorąc pod uwagę to, jaką pozycję ma dzisiaj Zełenski, jak trudną sytuację ma wewnątrz, w polityce wewnętrznej i jak coraz gorszą opinię i coraz gorszy P R ma na arenie międzynarodowej. No, myślę, że mówienie o tym, że jego losy są, że tak powiem, policzone jako polityka, czy znaczącego polityka, może w ten sposób, znaczącego polityka na Ukrainie, myślę, że tak można to dzisiaj przedstawiać. Tutaj też jasno ta sytuacja pokazuje, w jak trudnej sytuacji znalazła się Polska, która absolutnie bezwarunkowo, bezrefleksyjnie no, wsparła Zełenskiego, wsparła Ukrainę i dzisiaj Polacy i Polska zostają po prostu na lodzie. Zostają z potężnymi długami, z rozbrojonymi siłami, siłami zbrojnymi, jeżeli chodzi o rezerwy, o zapasy, które zostały przekazane po prostu Ukrainie. No i to jest sytuacja niezwykle, niezwykle trudna, biorąc pod uwagę tak eskalacyjną politykę, którą prowadzi Zełenski, no to można spodziewać się prób wciągnięcia innych państw do tej wojny, no bo sytuacja Ukrainy staje się po prostu tragiczna. Dziękuję Państwu za uwagę.